Cześć Magda, witam Cię. Słuchaj, bardzo Ci dziękuję za świetne tutaj przedstawienie. E, bardzo nam się wszystkim podobało, wszyscy tutaj klaskali, wiwatowali, jak było zresztą widać na live'ie. I słuchaj, mam do Ciebie kilka pytań, ponieważ e, jesteś już taką dojrzałą artystką. I chciałem się zapytać, jak w ogóle zaczęła się ta Twoja przygoda z muzyką tutaj?
Y, Tutaj czy y, w moim życiu, tak?
W ogóle, w całym Twoim życiu.
W całym moim życiu muzyka y, to jest y, tradycja rodzinna. Mama jest y, z zawodu skrzypaczką y, i w, w całej rodzinie zawsze, od zawsze była muzyka, więc y, od najmłodszych lat śpiewałam i grałam też na instrumencie.
Ile to już lat śpiewasz?
No, śpiewam właściwie od, y, odkąd się urodziłam. Myślę, że szybciej śpiewałam niż mówiłam.
<laughs> Okej, a powiedz, tylko śpiewasz, czy też na jakimś instrumencie też grasz?
Y, Jestem wykształconym muzykiem, y, jeśli chodzi o y, mm, grę na wiolonczeli, tak? Skończyłam Akademię Muzyczną.
Okej, słyszałem, że ostatnio nagrywałaś teledysk na Malcie. Powiesz nam coś o tym?
Y, Zgadza się, nagrywałam teledysk do mojego pierwszego y, debiutanckiego singla y, i teraz y, już można go obejrzeć na YouTubie i w planach oczywiście są kolejne teledyski.
Super. A powiedz mi, jak ci się podobał w ogóle ten projekt Ibis Stage? Czy uważasz, że w hotelach dużo osób będzie przychodziło na takie wydarzenia? Że to będzie coraz więcej? E, częściej takie wydarzenia będą się działy?
Y, Myślę, że tak. Y, Myślę, że teraz y, przetarłam szlaki. To był pierwszy taki koncert chyba, z tego co wiem. I myślę, że y, po takim udanym debiucie będzie po prostu coraz więcej publiczności i, i na pewno będzie tutaj dużo słuchaczy.
Okej, jeszcze raz dziękuję ci za twoją pozytywną energię.
Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.
Do zobaczenia.